Siema, siema, z tej strony xetrog i witam was w drugim odcinku z gry Manor Lords. I od razu info na start, otóż kiedy to oglądacie, kiedy ja to nagrywam, to jeszcze nie wyszedł pierwszy odcinek, także jeszcze nie widziałem komentarzy pod pierwszym odcinkiem, więc jeszcze nie wiem, jak nazwać y, miasto Thousand Brick. Druga informacja jest taka, że nagrywam teraz filmy na zapas, gdyż nie będzie, nie, nie będę mógł przez trzy tygodnie nagrywać, więc najbliższe sześć odcinków na kanale będzie po prostu nagrane na zapas, więc też nie będę mógł komentować tam, w sensie odpowiadać na komentarze i to tyle. Także tak, w poprzednim odcinku skończyliśmy na wybudowaniu pięciu oto domostw pięknych i dostaliśmy informację, że możemy stworzyć jakąś milicję, także może teraz zaczniemy to robić. Teraz co to, co to robi? Mam dziesięć chłopa i mam dwadzieścia, rozumiem, że włóczni, więc milicja z włóczniami. I jak to działa? O co tu chodzi? Zbiórka, no to rozumiem, że do walki jak nas napadną. Okej, dobra, chyba mamy, nie wiem. Nie wiem, jak to działa, zobaczymy. Najwyżej nas okradną znowu. I co my jeszcze musimy zrobić? Musimy mieć drewno opałowe, to już mamy. Mamy. Nie mamy tu ludzi w ogóle. Więc z obozu drwali jeden ląduje tutaj i obszar roboczy to będzie, myślę, że tutaj sobie będziemy wycinać. Okej, co dalej? Tutaj nasza zwierzyna jest łowiona, więc to chyba tyle. Odpauzuję grę i będziemy się zastanawiać, co robić dalej. Mamy bardzo mało zapasów, więc także trzeba mieć nadzieję, że szybciutko ogarną się z jedzeniem i z tutaj chatą drwala. Kończy się... Um, no tak, y, zimno, oj. Okej, przydzielimy tu nawet dwójkę, ponieważ póki co i tak nic nie budujemy. A, parcele, eee, kurczę, nie, dobra, nieważne. Musimy mieć parcelę, chociaż jedną jeszcze, żeby nam po zimie przybyli nowi ludzie. Szybko, szybko. Aby tę jedną zbudowali i możemy przenosić. Buduj, buduj, buduj. Tutaj są surowce jakieś. Okej, coś tu jest, ale jeszcze nie ma woła. Opał, opał, opał. Gdzie jest opałownik? Halo, halo. Okej, ktoś tu już coś, ktoś jakieś drzewo ścina. Coś robią powoli. I niech robią. Trzech ludzi nie ma opału. Yy, no tak, klasycznie. To będzie ciężki pierwszy save, obawiam się. Mamy tych myśliwych, więc coś tam tego jedzenia... <laughs> Dlaczego, dlaczego to tak źle poszło? Parcela ukończona i w tym momencie dodatkowa rodzina ląduje w chacie drwala, ponieważ już nic nie budujemy. A to oznacza studnia. Dobrze, bez studni chyba przeżyją chwilę. I tak nie ma tu jeszcze towarów. Okej, już są. No ale dobra, musimy mieć ten opał. Okej, mamy opał na miesiąc. Jeszcze jedzenie. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Dobrze, robić. Szybko. Okej, opał trzy miesiące. Dobrze, dobrze.
Dobra, to oznacza, że możemy teraz przenieść rodzinkę po jedzenie, skoro mamy opał na trzy miesiące. Nawet na cztery miesiące, dobrze. To teraz jedzenie. Trzeba zapewnić jeszcze, bo jest ciężko. I szczerze to nie wiem, co po tej zimie robić. W sensie, okej, opały już na osiem miesięcy. Pytanie, czy to może nam umierają ludzie. No nie, no mamy pięć rodzin. Okej, mamy dużo opału, ale mamy mało jedzenia. Na chwilę spauzuję, zastanowię się, co tu można dalej robić. Okej, okej, chyba przyda się nam daj faktoria, żeby móc zwierzęta transportować, eksportować towary i w ogóle. Także tak. No dobra, opału na dziewięć miesięcy już mamy. Okej, to oznacza, że tego drwala sobie darujemy już. I zamiast tego niech budują rzeczy. Tutaj mamy ten nasz taki spichlerzo skład, więc myślę, że tutaj, tutaj jest też ta główna droga, więc to brzmi jak miejsce, w którym można postawić też nasz faktoria nasze. O, pięknie. Mamy tutaj tereny takie handlowe w pewnym sensie, więc teraz tylko jeszcze niech to wybudują i będzie gicior. Tutaj jeszcze kościół by się przydał. Opał na targu, no ale oni, czy oni nie mogą wziąć opału po prostu sobie ze spichlerza czy coś? Tutaj w składzie coś jest niby. Okej, a gdzie są nowe rodziny? W sumie jak nie ma jedzenia, to po co nowe <laughs> rodziny? Moglibyśmy kamień wydobywać i go sprzedawać według mnie. I to by nam dało dużo złota na pewno. Tutaj coś się dzieje. Są tu dwie rodziny, a jedzenia jak nie było, tak nie ma. I tutaj tych zwierząt też jakoś dużo nie ubywa. Dziwne rzeczy. Dziwne rzeczy. Oni zużywają cały czas to jedzenie. Jak to działa? Ja będę musiał zobaczyć, jak działają te zasoby. Czemu rozbójnicy kradną te zasoby? Czy to musi być po prostu w spichlerzu ktoś przydzielony? Na szczęście ukradli opał, którego mamy na osiem miesięcy, ale no, no, no niemiłe to zachowanie jest. Okej, powstała faktoria handlarza zwierząt. Co to robi? Handel. Woły kosztują, rozumiem, dwadzieścia. Muły, konie, owce. Nie wiem, co to robi, ale no woły by się na pewno przydały. Z tym, że na razie absolutnie na nic nas nie stać, bo nie mamy jeszcze chyba pieniędzy w ogóle. Ale dobra, już mamy budynek. Teraz tutaj mamy jeszcze faktorię do wybudowania. I ona nam będzie tworzyć P K B regionu. Także proszę do, do roboty. O, tutaj sołtys na włości. Tak pięknie powstaje faktoria.
Where's my other mallet?
O, jak bratek teleportuje wszystko. On nie potrzebuje w ogóle używać rąk.
Just give me a hammer and not move.
Tylko wystarczy uderzanie w ziemię i budynek powstaje. Spoko, fajnie. Mało zasobów.
Just give me a hammer and something.
No ja nie wiem, czemu jest ciągle zero jedzenia, skoro aż dwie rodziny operują z tą dziką zwierzyną. Odkryto obóz Brak przestrzeni magazynowej na produkcję. Dobrze, a jak spichlerz zrobię, ten, w sensie odejmę jednego dziada i jest ktoś w spichlerzu, jakaś rodzina. Jakieś jedzenie tutaj jest, okej. To może tymczasowo dam tę rodzinę w takim razie do składu. Chociaż, dobra, zobaczy, zobaczymy, co się stanie. Czy oni może wtedy przetransportują opał gdzieś? <gasps> Ale mamy jeden miesiąc jedzenia, niesamowite. Co niesamowite. Tutaj proszę, cały czas faktorię. Tutaj pięknie, kłody drewna. Drwale cały czas pracują. Oho, co się stało? Oho, za rok będzie banda rozbójników. Mhm. Dobrze, super, fajnie. Fajnie. E, fajnie. Armia innego władcy? Gdzie jest ta armia? Bo rozumiem, że to gdzieś tutaj, na tych złotych terenach. Okej. Co, co tu się dzieje? Ile ich jest? Jak ja mam w teorii ich pokonać? Rozbójnicy. Halo? Przecież ich jest więcej niż... W ogóle nie ma opcji się przed tym obronić. Co, i, i oni idą w moją stronę? Okej, w razie czego zapisałem grę, żeby móc zareagować, ale oni ewidentnie idą w moją stronę. Do tego mostku. Oj, ej, ja nie wiem, co ja mam zrobić. No mam tę armię, no ale to jest dziesięciu ludzi. A gdzie są kompanie najemników? Budowa, armia, mapa, pomoc. Tutaj coś jest, ale... Ale mnie nie, nie stać na to. dwieście pięćdziesiąt, a ja mam zero. Jak ja niby w rok miałem stworzyć i faktorię, i dwieście pięćdziesiąt grzywien? Nie mam pojęcia. Co tu się dzieje? Jeszcze są rozbójnicy za rok. No oni ewidentnie idą... <laughs> Halo! Halo! Armia. Zbiórka. Nie wiem. Tutaj. Wszyscy. Wszyscy proszę, tutaj na most. Okej, oni znikli? Chwila, bo tu byli przed chwilą i się zmyli. No to weź w takim razie. Wracaj do... Nieważne. Nieważne. Mogą wrócić tak od razu? Dobra, w międzyczasie nam się zrobiła rzecz. Faktoria. Koń. No ale nas nawet... Zwiększa ładowność. No ale nas nie stać nawet na to. Handel. Okej, kamień. Deski, dachówki. Uprawy. Jedzenie to <laughs> nie. Opał. Okej, możemy wywóz drewna opałowego. Z tym, że musi być rezerwa jakaś. Pożądana nadwyżka. dwadzieścia. Ej, halo. dwadzieścia. Skóry zwierząt też chyba coś tam mamy. Okej. Też wywóz. Nadwyżka trzy. Dalej. Kamień na pewno będzie szedł w cholerę. Tylko że na razie... Dobra, może nie, bo nam cały kamień wywiozą. Na razie black handlu. Black handlu i co? I...
Ze spichlerza w takim razie? Ze składu? Przenieść do faktorii? I będą handlować, rozumiem? I w międzyczasie tutaj... Och, no znowu armia innego władcy. Okej, ale trochę mniejsza chyba. No to co? No to armia. I znowu zbiórka. Aha, fajnie, fajnie, fajnie. Brak połączenia ze szlakiem. Traktem królewskim, no ale... A gdzie jest trakt królewski? To ta gruba droga to nie jest trakt królewski? Gdzie to idzie? To jest punkt handlowy. Ona idzie tędy. No i tu jest dużo tych takich rozgałęzień. Halo. Czemu to nie jest trakt królewski niby? No chwila, jaka armia? No jest połączone tutaj wszystko. Gromadzi towary na sprzedaż. Przyłączono do sieci dróg. Chyba że chodzi o to, żeby wykupić ten szlak handlowy. No ale to nie stać mnie na takie rzeczy teraz, halo. To jeszcze nie... Jak ja nie mam takich rzeczy w ogóle, co oni chcą ode mnie? A nie, tu mam pięćdziesiąt zamożności regionu, okej. No to te skóry zwierzęce, I guess. I co, i dalej nic? Du dupa Jasiu. No dobra, zobaczymy, co się stanie. Gdzie jest moja armia? Ruchy. My zdążymy? Nie wiem, natarcie, utrzymanie pozycji. No będziemy utrzymywać pozycję. Jakie tu są bonusy w ogóle? Zmęczenie, zwartość. W, tu? Bra. No i dobra, i co? I my jesteśmy w lesie schowani. Okej, ewentualnie... A gdyby ich zatrzymać tutaj, na moście, że kurczę, a mnie denerwuje to U I czasem. Zatrzymać ich tu, o. Wykorzystać ciasną przestrzeń po prostu. I to jest dalej nasz region macierzysty. No, chłopy, oni gdzie idą? A oni sobie dalej poszli? Co oni robią? Czy... Chyba że oni idą do zbójników? Ty, to byłoby dobre. Albo idą zająć teren być może. To jest też taka szansa. Okej, to ja w tym czasie jeszcze w razie czego tutaj się przemieszczę. Na drugi most, gdyby im przyszedł głupi pomysł do głowy. Ale okej, on chyba po prostu w takim razie chce ten teren zająć. Coś tu się klepią? Nie wiem. Co tu się dzieje? Dobrze! <laughs> Okej. Rozwalili w cholerę ten obóz, tak? I co dalej? Tu są rozbójnicy. Okej. Oni idą klepać się z rozbójnikami. Okej, dobra. A jakie mogę żądania do regionów? Muszę mieć dużo wpływów, okej. Okej, dobra, to alarm odwołany. Jeszcze. Armia. Wracać do roboty. Do roboty wracać. Nie ma stania. Co? Okej, on teraz zajmuje region Szachwitz. Jaki to jest region? Halo, mapa. Tutaj ten region. No ale czemu on tak szybko mógł ten region zająć? W sensie, ja dosłownie nic jeszcze nie zdążyłem zrobić. Absolutnie nic. Nic. Zero. Ledwo przeżyłem zimę. Nic.
Prawie umarłem z głodu, a typ zajmuje se region już. Jak ja mam z tym walczyć? Oj, to będzie chyba szybka seria. Musimy jak najszybciej ten przemysł ruszyć. Dobra, kamień. Od razu kamień w takim razie. Nie mamy desek. Super, fajnie. Okej, no to tartak. I budować to. No nie dam rady tego szaszpić. No przecież jak tutaj typ ma armię, ile on ma tu armii? Nie wiem, ile on ma tej armii. Dużo miał. Kilka kompanii najemników. To no to jak ja mam to odbić? W ogóle nie ma co. No trudno. U nas nawet jedzenia nie ma. Już są krzewy jagodowe dostępne, no ale nie mamy rodziny, by wysłać. Jedna wolna, która buduje. Jedna z tej faktorii i ja nie wiem, co tu się dzieje. Hand- ktoś handluje, dobra. No to jedna musi handlować, jedna musi ścinać. I jeszcze nam brakuje do chaty drwala. Więc pięć miesięcy i trzeba będzie do chaty drwala znowu kogoś wysłać. Z obozu drwali za chwilkę do tartaku przeniesiemy rodzinę. Albo nie, tą jedną nieprzydzieloną tutaj, niech ona robi deski. No rób, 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 rób. Dawaj, dawaj. I dawaj, pracuj od razu. Od razu rób deski. Wożenie wołami wymaga ro... O Jezu. No to bez obozu drwali na razie. Damy radę chwilę. A tutaj to jedzenie. Na razie jest i tak limit. Więc do zbieractwa. I do chaty zbieraczy bym potrzebował ziółka dodać, ale to też widzę, że ciężko idzie. Oj, ciężki odcinek, ciężki się szykuje odcinek. Rób te deski, rób te deski. Są kłody drewna, no to ty nic tylko robić deski. Coś tam coś wytwarza. Kompanię najemników. No nie mam na kompanię, dajcie mi spokój. Okej, jest pięć desek, okej. I teraz w takim razie obóz kamieniarzy. Tylko gdzie by go jakoś, jakoś tę drogę ładnie poprowadzić, żeby z, złoża nie popsuć. Tu damy tak, tak. Tutaj damy w las. I tu damy tak. O, tutaj tak z tyłu będzie ten obóz, żeby tu jeszcze jakieś mieszkania się zmieściły. Jakieś parcele. No i dawać, przy, przywieźć tam, przywieźć. I mamy opał. Ktoś w ogóle, ten typek miał handlować. Gdzie on jest? Kliknąłem coś, ej. A może go nie ma w ogóle w tym, w, na mapie aktualnie. Hmm, jest to możliwe, ale kurczę, cały czas nam brakuje rodzin i cały czas nam żadne nowe nie chcą przyjść. A mamy przecież parceli. Aż, aż siedem parceli jest. Aż dwie rodziny by mogły przyjść. Co? Dupa. No i tutaj typek ma już teren nowy. Z surowcami, ze wszystkim. A ja co? A ja dupa. Ale dobrze, chyba wszystkie jakieś ważne surowce mam tutaj z tego co widzę, więc żelaza mało jedynie. Że ci rozbójnicy cały czas są blisko. Zamożność regionu trzydzieści. Grzywny. Posiadłość by się przydała też do podatków, ale dobra, zamożność regionu chyba nam rośnie. Tak mi się wydaje. Jeszcze kościół trzeba wybudować. No ale no nie mamy tylu rodzin, żeby wszystkie surowce mogły wytwarzać. To jest problem. Kamieniarze ukończeni, fajnie. No i co? I teraz znowu trzeba mieć wolną rodzinę skądś. Nie wiem skąd.
W tartaku chyba przerzucić ją. No, że tych desek to narobili korek. Dobra, desek to nam chyba starczy. Nie ustawiłem rezerwy i tak się skończyło. Ale w obozie drwali jeszcze jakieś drewno jest, całe szczęście. Może niech oni ten kamień robią. W faktorii cały czas ktoś jest. W spichlerzu jest pusta rodzina, która nic nie robi, bo jest pusta spiżarnia. Więc można by ją wysłać do drwali. Wow, niesamowite, mamy jedzenie. Albo nie do drwali, tylko znowu na opał. No, w razie czego. To nam się bardziej przyda. Różnorodność jedzenia. Wow. Wow. Kamieniarze. Dawać kamień. I ten kamień od razu na sprzedaż leci. Tyle kamienia. Tysiąc kamienia ponad, no. No to trzeba sprzedać. Jaki to był handel tym kamieniem? O właśnie, dawaj wywóz. Dawaj zakup szlak. Benz. Spiżarnia jest pełna. S. No i z wywozu tutaj limit dajmy dwadzieścia. No i benz. I w chacie zbieraczy czekamy na ziółka. A póki co usuwamy przydział i wraca on do zwierzyny. Okay, trzeba będzie jeszcze... Magazyn jest pełny obóz kamieniarzy. No to... To, no to w składzie kogoś trzeba mieć. No to co? Okej, mamy jedzenia na dziewięć miesięcy, więc jednak do składu wyślemy ludu, żeby nam transportował rzeczy. Nowy wół. Mała stajnia. O, to na pewno się przyda. W tym miejscu, gdzie jest dużo takich typowych budynków handlowo-przemysłowych, to na pewno się przyda mała stajnia. I czekamy na zamożność regionu i kupujemy nowego woła. Pozdrawiam. Kurde, ale jest ładna ta gra. Ja cię kręcę. Krajobrazy w tle. Mhm. Deski są przewożone. Pięknie, pięknie. Pięknie. Teraz tylko jeszcze... Okay, zamożność też rośnie. Ten kamień jest wydobywany. Kurde, skóry zwierzęce dają dużo golda, ale no zwierząt jest za mało. A glina by się jeszcze przyda. A ile glina daje? Proszę państwa. Okej, widzę, że jeszcze jedzenie, jagody można tutaj. Ej, dobra. Wywóz, dajmy trzydzieści na limit, no bo aż trójka tego. Coś tu mamy jednak. Okej. Dobrze, a jak ta glina działa? Bo widzę, że nie da się samej gliny sprzedać. Pewno trzeba mieć to wy, wy, wy. Pewno trzeba to przerobić. Rolnictwo, piec chlebowy. To to jeszcze nie jest nasza robota. Zdecydowanie nie. Piec do gliny. Okej. Czyli jeszcze gl- gdzie jest zbieractwo gliny? Tu jest odkrywka, okej. Tutaj można stworzyć gliniane zagłębie. To jedno drzewo to tam w cholerę. Pyk, odkrywka. Łapie źródło surowca. Do tego piec do gliny obok od razu. Pięknie. No i to nawet nie jest aż tak daleko głównej wioski. Także to jest miłe. W ogóle tutaj mamy, widzę, punkt specjalizacji regionu, punkt rozwoju, leśnictwo, podnosi wydajność krzaków, traperstwo, samoczynny dopływ mięsa, a potem podwaja ilość mięsa. Bo tutaj rozumiem, że trzeba się zastanowić nad tym, w czym nasz region jest dobry. Jest w kamieniu i w glinie dobry.
Zarządzenia, co tu się dzieje? Kurczę, jakie to są rzeczy. Okej, okej. Tyle drewna opałowego, a żebyś... Ale mamy opał, dobra. Rozwój. Yy, tutaj jest rolnictwo typowo. Okej, ale na start to myślę, że trzeba mieć zabezpieczone jakieś jedzonko, więc myślę, że traperstwo, by mieć więcej mięsa, a potem futry, by mieć więcej skór. Już czterdzieści dziewięć aprobaty. Także czekamy na nową rodzinkę. Czekamy też na rozbójników. Więc fajnie, żeby ta rodzinka przyszła, przybyła, żeby móc pokonać rozbójników. A potem te ziółka jeszcze. No na razie drugi wół się nie przyda, jeżeli nie będzie dwóch rodzin bez przydziału. No ale zawsze już będziemy mieli na przyszłość. Tutaj ten kamień wydobywają. Tu jest w budowie. No coś przywożą, więc coś tu jest. Jakieś surowce tutaj przywożą. <gasps> Helie, nowa rodzina, dobrze. A, a do spichlerza. Tutaj trzeba ewidentnie jeszcze jedną drogę. No tak to na pewno, nie? Inaczej. Inaczej. Myślę, że będzie spoko. Tutaj tak. No będzie to w miarę git. Nie będzie idealnie przez to, że tutaj jest ta droga tym skosem, ale nie będzie aż tak źle. Więc to jak najbardziej. I gdzieś trzeba kościół jeszcze. Dobre pytanie. Tu, tu to wygląda jak miejsce na kościół. Kościółek wymaga dużo desek i gdzieś tu by mógł stać. No, tylko tutaj droga jeszcze musi być jedna. O coś takiego. Tu mamy miejsca na kolejne parcele, tylko takie mniejsze. Okej. Dobra, ale to najpierw trzeba wybudować. Naszym priorytetem jest glina. To jest nasz priorytet. I myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnym, kolejnym odcinku. Siema!